Dzień dobry, dzień dobry, kochani widzowie. W dzisiejszym odcinku zobaczycie sobie, jak mojego IS-a przetestuje Adrian z Norbercikiem. Samochód przetestował już Kamil, ale to już widzieliście na kanale. A teraz przyszedł czas na przetestowanie samochodu przez Adriana i Norbercika. Słuchajcie, obiecałem im to, także słuchajcie, przekażę zaraz im klucze i sobie chłopaki pojadą na testowanie auta. Szefowa też oczywiście będzie testować, ale to będzie już zupełnie odrębny odcinek. Szefowa to może sobie nawet na tor pojedzie, zobaczymy. Także słuchajcie, no co, nie pozostaje nic innego, jak serdecznie zaprosić Was do oglądania odcinka. No i słuchajcie, na samo dzień dobry tutaj chłopaki sobie oglądają Jesika.
No, panie Adamie, chyba było za szybko w trasie. Jak tak widzę po...
Troszkę było za szybko. Znaczy nie było normalnie, tylko po prostu jest dużo, dużo owadów jest.
Tak? Normalnie? Ja tam jechałem i normalnie jechałem i nie miałem aż tyle owadów. Miałem dużo, ale nie aż tyle.
Ja mam taki brudny samochód testować? To jest tragedia.
No. Felgi upylone.
Trochę mi się brzydzi, Norbert, nie wiem jak tobie.
No musimy na myjnię chyba pojechać umyć najpierw. Panie Adamie, no gdzie? No, to klasyk taki brudny? Kurde. No nic, no kurde.
Chociaż dywaniki czyste w środku.
Adrian, no trzeba go obejrzeć, przetestować, no prawilnie, no BMW ze szperą, no to trzeba wykorzystać to, tak, kurna. No.
Dobra, słuchaj, Adrian, daję ci kluczyki i może na dzień dobry poprosimy, żebyś go przegazował.
Grzany jest.
Tak jest. I ja bym cię poprosił, żebyś go odpalił i żebyśmy tu widzom pokazali, jak furczy wydech, bo moim zdaniem bardzo ładnie furczy.
No dobrze.
No fajnie.
Ale on się kręci wysoko.
Szybko, nie?
On ma przesuniętą odcinkę, panie Adamie,
Szybko i wysoko.
Tak.
tak. Wow.
A to co?
A jak się podoba dźwięk?
Nie tą odcinkę ma?
No spoko jest, tak, 7000 łapie.
Uuu, ładnie.
Znaczy trochę oszukuję, bo powinien mieć
No ale tam...
Aha.
900, ale to i tak on do 7 się kręci.
No.
Czyli delikatnie są te wskazówki tam. A, widać po prędkościomierzu, nie? Że ale to...
Takie minimum.
Tak jest.
Czyli jeślik spokojnie do 7 się kręci i pompa oleju nie krzyczy.
Tam pewnie 6800.
<laughs>
Takie 6800 normalnie raczej mają przesunięte i u mnie też
Kto pierwszy jedzie?
Działają. To tym razem Norbercik.
Adrian! A dobra, no dobra.
Nie, no ja siódemą Kamila jechałem. Niech Norbercik jedzie pierwszy teraz, 3.6.
<laughs> Rycerze Ortalionu odjeżdżają na rumaku.
Rycerze, ciach.
<laughs>
Mamy kupetę, no to co? Szpera jest <laughs> zamontowana, można śmigać, kurde.
Tak.
No powiem szczerze, że tylko raz się przejechałem E36, po podwórku tam jakiejś pani przestawiałem i to był taki szrot, że ona falowała, sprzęgło łapało przy samym końcu, w ogóle no była jakaś masakra, ale ogólnie <laughs> kierownica leciutko chodziła. Nie wiem, czy to jest jakaś...
Mhm.
No tutaj tak jest okej. Ale tam jakoś dziwnie lekko chodziła ta kierownica.
Ciekawe, może miała założone elektryczne.
Ale sprzęgło łapie idealnie, ale przy samym końcu łapie, kurde.
No to ja robiłem.
No, czuć jest po prostu luksusowo.
<laughs>
No i ta skrzypiąca kierownica.
Tak, ale jak się nisko siedzi, nie?
No.
Fajnie.
I sztywniutko.
Tak.
Ej, powiem ci, że tak, jest sztywno, ale komfortowiej niż u ciebie.
Tak, bo to jest ta sztywność.
Jest to, nie?
Ja zawsze o tym, Norbert, mówię, że nie jest chamska ta sztywność, nie?
Że jest ta sztywno... Nie jest chamska.
Że są różne rodzaje sztywności, nie?
Tak, a tu jest takie coś, że jest sztywno, ale jest dosyć komfortowo.
Tak. No czuć jest te dziury, nie?
<laughs> Czuć jest strasznie.
Ale inaczej je pokonuję. Ciężko to jest opisać tak słowami.
Inaczej. Tak. Tam było bardziej betonowo, a tu jest tak beton, ale taki dosyć komfortowy.
Trzeba... Tak. Trzeba to samemu wyczuć, nie? Się przejechać takim samochodem.
Najgorzej będzie, że troszkę <laughs> będzie nam to kierownica skrzypiała na tym.
<laughs> Tak. A tego to już nie ja robiłem.
No nie.
<laughs> To już robił prezes. Ej.
Ale to sprzęgło to faktycznie. Chociaż nie wiem, czy lepiej było, jakby ciutkę wyżej łapało, nie?
No.
Chociaż tak nie za dużo, ale...
Spokojnie. Norbert. Ułożymy <laughs> je.
Myślisz, że ułożymy? Patrz, nawet tam prezes nam zapakował nawet pełny bak ten, paliwka.
Oj, pan się... Ja nie.
Kurczę. To chyba nie musimy wracać już, nie?
No to co?
Dzisiaj.
Nie, myślę, że mikrofony się sprzeda, kamerkę też.
Myślę, że już pół roku mogliśmy sobie odczekać, wiesz, za taką cenę tego IS-a, cośmy sprzedali.
Tak. Tak.
Myślę, że no, dużo kosztuje taki. Nie wiem.
Fajny jest ten samochód.
Ale fajne <laughs> odczucia są z tego po prostu jak siedzi, tak. O, patrz, nawet między gazem zrobiłem. <laughs> Nie chcę. <laughs> Bo są tak blisko pedała, że mam duże, wiesz, nogi <laughs> i niechcąco kliknąłem.
Tak, i niechcący, tak.
Kurde, no. Ale mówię, fajnie tak dziwnie fajnie ta sztywność działa.
No. I też E3 jest taka śmieszna mała w środku, nie?
Tak fajnie sobie skacze. No nie?
Jak się ma piątkę i później się wsiądzie do trójki, takie się wydają małe.
Ja tak. Ja mówię, ja muszę się przyznać, że ja trzystką tak nie jechałem faktycznie drogą, czy coś się gdzieś przejechać dalej, tylko że po podwórku tam nawracałem pani.
Mhm. A w ogóle klimka chodzi?
Także klimka chodzi, kurna, no szok po prostu, nie?
Chłodzi, zobacz, Norbert. No, kulturalny samochód.
Prezes sobie nabił i patrz, jak fajnie chodzi.
Tak.
Podobno wentylator też już chodzi.
Mhm. Delikatny wyciek ma z kompresora klimy.
Tak, okej.
Jak robiłem sprzęgło, to wiedziałem, że gdzieś tam się przypaca, no ale to Jest samochód na żółtych blachach, no.
Okay. Dajcie spokój.
Trzeba mu podetrzeć nosek raz na jakiś czas, nie?
Tak, to nie ma to tamto. Można jej wybaczyć.
Tak. No.
Także co? No,
4 cylinderki, 140 koni.
fajnie się wkręca.
Teraz pytanie, co wybrać, nie? Czy 2 litry rzędową szóstkę, czy takiego IS-ika?
Ale chodzi ci bardziej pomiędzy E36 i E3.
Tak, E36. Takie same dwie E36, nie?
Aha, okej.
Jakby stały.
Wiesz co, właśnie nie wiem. Bo dużo ludzi chwali te IS-y 1.8 i teraz jest pytanie, czy to te 4 cylindry A6 to czy to jest kwestia gustu, czy jednak fajniej mieć lżejszy trochę samochód i
Tak. <laughs>
wiesz. Ciekawe to jest właśnie.
Nie wiem. No, rzędowa szóstka ładniej brzmi na pewno, nie?
To na pewno, nie? Bez dwóch zdań. Muszę to O Jezu. O, jest sztywna. Ale <laughs> to nie jest tak, że chwalimy ten samochód, tylko naprawdę ta sztywność jest ogólnie taka spoko.
Nie. Tak.
<laughs> Nie wiem, jak to nazwać.
<laughs> Podoba mi się ten samochodzik.
U ciebie było tak, że było sztywno, ale tak wkurwiało.
Chamsko, no. Tak. No, hamuwa była, no.
A tutaj?
No i tu się fajnie nisko siedzi, mega mi się to podoba, że siedzimy na asfalcie aktualnie.
Tak. Tak. Ja właśnie też bym sobie, ja lubię sobie tak właśnie pojeździć nisko.
Wiem, że właściciele Hondy prawdopodobnie zaraz
Tylko, o, brakuje mi.
turlają się po podłodze ze śmiechu, że jedziemy na glebie.
No tak.
<laughs> No tak, tylko że my w innych sytuacjach czujemy zapach palonej gumy niż oni, nie? <laughs>
O, ale pojechałeś grubo, powiem ci teraz. Poczekaj, bo tu jest, rozpędzamy się troszeczkę, damy mu.
O, proszę.
Ale on się zbiera.
Tak.
Nie ma, tutaj trzeba pokonać delikatnie, bo mamy... O, widać.
No jest taczka. Jest taczka.
<laughs> Ale skaczemy po prostu po tym samochodzie.
<laughs> Jest taczuszka. Ja podziwiam prezesa, że będzie jechał tym na Nürburgring, tak.
Że on chce jechać na kołach, nie?
1000 tam, nie wiem, 1400 km czy 1200 km?
Szczerze? Nie no, no. Powiem ci, że dużo jest, bo to jest pod granicą z Holandią jest Nürburgring, wiesz?
No, na pewno ponad 1000, nie?
Także przez całe Niemcy trzeba się przebić. Także jeśli o to chodzi, to naprawdę, no,
No misja będzie dobra, no.
podziwiam. Także jedziemy sobie tutaj. No czuć, że to nie jest 6 cylindrów, a 4, ale ogólnie spoko jedzie, jak na tą jego masę.
Tak. To trzeba go kręcić, nie? Nie ma...
Trzeba go, dosłownie, trzeba go kręcić.
Czuć, że jest mała pojemność.
Tak, czuć, że po prostu w tych niższych partiach obrotów ona nie jedzie.
Tak, nie jedzie.
Ale jak już się wkręci, owszem.
Już robi się kulturalnie, nie?
No, oczywiście, że tak.
No ta kierownica to jest...
Ta kierownica, no, panie Adamie, taki tutaj,
Załamka, nie, po prostu... Kontrola jakości.
Jak to sprzęgło komfortowo zmienia biegi w ogóle. U mnie to tak szarpie, że to głowa mała, a tutaj? Kurna.
I to jest jednomas.
Właśnie, to jest dziwne jak dla mnie. Że ona tak bardzo fajnie zmienia biegi. <laughs> Śmiesznie się tym jeździ.
Tak!
Kurna.
Taki śmieszny samochodzik to jest. <laughs>
Kurna. Skaczemy w tym samochodzie jak dwa takie pieski po prostu. Zobacz. <laughs>
Kurde, nie mogę.
No.
Ale ja bym chciał taką M36, Jezus Maria.
Jezu. Zrobimy trochę tu ścięcie. O, ciach, pana tutaj wystraszymy.
Zobacz, ja nie mogę.
Zobacz, jak się trzyma. Zobacz, jak śmigamy, Adrian.
No, zaskoczył mnie pozytywnie.
<laughs> Czekaj, zrobimy troszkę tutaj inicjację. Wejść.
Wow.
Ale się fajnie trzyma, co?
Tak.
Ja pierdziel.
To świetne jest.
Naprawdę dobrze się samochód trzyma w tych zakrętach. Panie Adamie, chyba pan się nie obrazi, jak sobie troszkę tak pojeździmy <laughs> szybciej w zakrętach. No trzeba wytestować, kurczę.
Tak.
Zobacz, jak on w ogóle...
Ale absolutnie żadnego wrażenia na nim to nie robi.
No nie!
Żadnego. Ja aż boczek złapałem, <laughs> żeby nie wypaść. Rewelacja.
Kurde, no taki fajny popierdzielacz.
Brałbym ją, naprawdę bym ją wziął dla siebie.
Naprawdę fajnie się tym jeździ, tak...
Przygarnąłbym jak swoją, no.
Ja pierdzielę, no. Wrażenia z jazdy przy tam dużych prędkościach, to skakanie jest śmieszne.
<laughs> Tak.
<laughs> Nie, naprawdę fajnie.
Dobry zawodnik jest z niej.
No, naprawdę fajny, przyjemny samochód. No taki typowy mały popierdziel, bo to jest wiadomo, coupé, malutkie i jest leciutki. Także, no, przeciwieństwo w ogóle siódemy, nie?
Tak.
<laughs> Jak skoczyliśmy teraz na tym zawieszeniu.
Ale też wbrew pozorom, jakie to jest niebezpieczne, nie? Gdy samochód jest taki twardy w zakręcie i tak ci podbije i tak, jak ją przerzuciło delikatnie, nie?
No, a widziałeś? A widziałeś, jak właśnie tam śmiesznie, no. Jednak chyba nie na takie jazdy są takie. Ale ogólnie rzecz biorąc.
Ale korci, nie? <laughs>
<laughs> Oczywiście, no.
Tak właśnie siedziałem dobra w swojej głowie i czułem tam ten strzał ze sprzęgła, z tego wyjazdu.
Kurna. Nie no, ale samo, żeby dodać gaz, żeby ją tam narzuciło, nie?
Tak.
Samo to jest fajne. No co? Niestety z bólem serca muszę ci oddać, kurde, bo jeszcze bym pojeździł.
Siadamy się. Teraz. A ja zasuwam z radością.
Ja pierdzielę. Chyba że nam jeszcze prezes po godzinach da pojeździć.
<laughs> Może pożyczy kiedyś.
Bo ja serio nie powiem, że po prostu nie chciałem sobie pośmigać tym.
No, ten wydeszek fajnie ten.
Fajnie pracuje.
Coś tam nawet sobie warknie, nie?
Także chyba tutaj jeszcze będziemy się ubiegać o jazdę tym wypasem.
Dobra. Tym sprzętem. Dziękujemy właścicielowi za udostępnienie takiego wypasa.
Tak. Bardzo dziękujemy. Myślę, że jako wóz służbowy myślę, że byłby spoko, nie?
Nadałby się, nie?
Że tam coś sobie przy naszych robimy, zostawiamy i bierzemy sobie E36, no.
Tak. Tak, nadałby się.
No trochę szkoda, <laughs> ale naprawdę bardzo fajny wóz.
Śmieszne jest to, że tak małe jest miejsce tutaj, nie? Że człowiek siada i taki czuje się otoczony tym samochodem.
Tak, no. Jest różnica, nie? Wiesz, w E39 jest dużo miejsca, ale jak siadłem w swoją F-kę, to już w ogóle nie wiadomo, co robić z tym miejscem.
Tak.
A tutaj siadasz i jesteś taki otoczony tym plastikiem. Oj, super kierownica. Ale to będzie na nagraniu pewnie fajnie słychać. Widzowie w komentarzu na pewno tam podpowiedzą panu Adamowi, że skrzypi kierownica.
U Kamila trzeszczy, u prezesa skrzypi.
Same szroty jeżdżą w tym ACS-ie.
Jezus, Jezus Maria, co za ludzie.
Boże. I się podniecałem tymi szrotami, nie no.
Masakra. Oj, oj, oj.
Jakie to są nie super te BMki, one skrzypią, hałasują. No i tam... No nie powiem, że nie idzie fajnie. <laughs> O Boże. No powiedz, jak fajnie idzie ta szpera.
Wow! Ale szpera w ogóle fajnie spina, jest dużo bardziej pewna niż taki otwarty dyfer, nie?
No kurde. No oczywiście, że tak. Bo wiesz, że ona ci zarzuci, a nie, że pojedzie ci tak naokoło.
Tak. Ale jest ta czuszka.
No jest ta czuszka dobra. Słuchaj, musisz sobie, a ten troszkę przyspieszyć w zakrętach, bo powiem ci, że fajne uczucie jest, jak sobie jechałem.
Oj. No to trochę zwolnię.
Musisz sobie albo ich tam przegoń, albo wiesz, albo... O, Adrian, jak ty przerzuciłeś między gazem! Ja pierdzielę, ty! <laughs> Katowanie z prezesa sprzętu, no nie. O, jest, dobrze. Ale ty, jak on <laughs> się zbiera, jak mu dajesz.
Ja nie mogę!
Bo... Niesamowite.
<laughs> Kurwa!
Ale zapierdzielak mały. Adrian jak między gazem redukuje, to aż głowa mała. Dobrze się trzyma, co?
Tak!
Fajnie sobie wychodzi.
Wow! Ależ to są niepozorne samochody.
Ja pierdzielę, nie?
Boże, jak mi tego brakuje.
Żeby pan sobie skręcił tutaj teraz, to by było super. Kurczę. O, patrz, pan będzie skręcał tak, że będziesz mógł sobie poczuć zakręty tutaj.
<laughs> Jak tego złoto.
Cisza na planie i jedziemy. <laughs> Tu jest w ogóle śmiesznie. W tych zakrętach.
Ale trzeba go wysoko kręcić.
Trzeba go wysoko, na pewno, bo to mówię, w tych niższych to on w ogóle nie jedzie.
Człowiekowi wydaje się, że go katuje mu tak robiąc, ale on nie jedzie, nie?
Ale nie, nie.
W sensie lubi jak się go zakręci.
No ale w ogóle sztywno wszystko jest, nie?
Tak.
Jedziesz, to wszystko się po prostu przekręca. Nic się nie ugnie.
Tak.
<laughs> No kurwa, jak się nim trzęsie wszystko. O Boże, ja pierdzielę.
Złoty samochód. Złoty samochód.
Ale tu się w ogóle trzęsie. Ale nie chciała, nie? Nie.
Nie, nie ma ochoty.
I za mało jednak tej mocy. Nie ma ochoty, za mało jednak ma tej mocy. No nie chcę tak wstać po prostu, jakby miała tam 2,8, nie?
Czy ja to zrobię? Boże, ja to robię, Norbert.
<laughs> No jest.
Zrobiłem dwa zakręty na raz.
Kurna. I to jeszcze z jaką gracją. Ja pierdzielę. Nie, ale nie chciała, nie? Nie chciała tam wstać w ogóle.
Nie.
Totalnie nie miała ochoty.
Kopnięcie myślę, żeby ją rozbudziło, nie?
Kopnięcie, nie? Ale tak z gazu w ogóle nie ma ochoty, bo to jednak czuć, że to jest IS.
Nie. Nie. Tak.
Ma to 1.8, nie 2.8 i do tego 4 cylindry, a nie 6.
Tak.
No i ta różnica jest <laughs> widać po prostu i słychać.
Tak. Świetny samochód.
Świetne, ale ogólnie super samochód. Tak pojeździć sobie po mieście, przyjemność. Tu, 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 tu. I przy tam większych prędkościach trzęsienie się całego. No spoko, fajne takie skakanie. Ma to swój klimat na pewno. Tylko nie wiem, czy ja bym się wybrał na Nürburgring na kołach tym samochodem. Nie wiem. Naprawdę nie wiem. Musiałbym się zastanowić.
Muszę się przyznać, że nie wiem, czy kiedykolwiek w swojej dziesiątce miałem takiego banana <laughs> na ustach, odkąd ją mam.
No nie? Niesamowite, co?
No, dają te samochody.
Niesamowite. To taki zwykły, można powiedzieć, samochód, no bo cóż to wielkiego, no i jest 4 cylindry 1.8, coupe i to tyle, nie?
Tak. No dobrze pracować w miejscu z takimi samymi odklejeńcami, nie?
No nie?
Ja jadą trzy szuchą 30-letnią ze skrzypiącą kierownicą, <laughs> a uchami od ucha.
Ale czekaj, bo ile ona ma przebiegu? 200 tysięcy.
203 tysiące.
200 tysięcy.
No ale zaznaczmy, bo tutaj warto to wspomnieć, że ta trzy szucha jest w stanie, no świetnym, nie?
Idealne. Dlatego tak się troszeczkę podniecamy, bo ona jest po prostu zachowana w stanie idealnym i oryginalnym, tak?
Tak.
Dlatego też, znaczy <laughs> oryginalnym, no jest wsadzany gwint po prostu, tak?
No,
No to też nie mówmy, że to jest oryginał full.
tak. Ale ma podłogę, ma progi, jest zdrowa blacharsko, nie ma żadnych wycieków.
Tak, jest. Dosłownie.
No pomijam tamten kombo, to w ogóle nie Nie ma co wnikać, nie?
Tak. Po prostu jest porobiona idealnie jako na oryginał, no z lekkim gwintem, no i...
Tak, tak. Ma z tyłu poliuretan założony na tylnej belce, nie?
Tak.
No naprawdę, tak.
Bo ona już tak przyjechała, nie? Bo tam widziałem filmik, że ona już tam przyjechała z tym poliuretan.
Tak, poliuretan już miała, jak przyjechała ze Szwajcarii. Czuć, że ten samochód jest fajny, nie?
Tak.
My tutaj sobie śmieszkujemy, że brudna, że to, nie? Że skrzypi, no ale właśnie dlatego się śmieszkujemy, bo no wiemy, w jakim jest stanie, nie?
To jest naprawdę fajny samochód.
I możemy sobie pozwolić, żeby ją poobrażać, no.
No. Tak. Jest tu sztywno, ale ma to swój klimat, tak? Do tego samochodu pasuje, do takiego coupe pasuje, że ona jest twarda, sztywna i jedziesz po prostu trochę jak taczką, ale taką wyścigową taczką.
Tak. Tak. Zgadza się. Naprawdę fajny samochód prezes ma. I myślę, że pozytywnie, możemy powiedzieć razem, Norbercik, że pozytywnie my go zazdrościmy, nie?
Tak, tak, dosłownie.
Że i jeden, i drugi by tak aby troszkę przygarnął.
No kurde, no słuchaj. Nawet bym się pokusił chyba o stwierdzenie, chociaż nie wiem. Nie wiem, co bym wolał mieć, właśnie taką siódemę do powożenia się z V8, czy takiego IS-a do pozapierdzielania. No, ciężko powiedzieć, bo taką to i to, ale myślę, że tym prędzej pojedziesz na zlot niż na przykład z V8 w oryginalnym stanie.
Myślę, że to i to, wiesz. No. <laughs> Tak, tak. To daje więcej frajdy.
Więcej frajdy daje, także mając E39 i jeżdżąc w miarę komfortowo, to bardziej bym chyba wolał IS-a takiego.
Siódema jest kulturalna, nie? Jest dostojna. Tak.
Chyba tak mi się wydaje.
Tak.
Tak mówiąc szczerze.
Ja bym brał Jesa.
No.
Nie zamieniłbym chyba za siódemę Jesika takiego.
Chyba tak, no. Tak właśnie mówiąc, mam właśnie nawet 39, trochę taką bardziej komfortową, wóz na, powiedzmy, na co dzień, a takim taczką bym sobie śmigał na co, na niedzielę, gdzieś na jakiś zlot czy coś.
Tak. W ogóle też reakcja na gaz jest od razu, nie?
Jest bardzo taka komfortowa, no.
Tak.
Wiesz, dajesz jej gazu i ona wstaje, nie?
Tak.
Wiadomo, w tych niższych partiach ona wstaje <laughs> jak but po prostu, no ale...
Ale też tego urok tego silnika, nie?
No ale to 4 cylindry, no i mała pojemność, także...
Zgadza się. Świetny samochód.
Tak jest, fajnie było sobie nim przejechać się. Co prawda chcielibyśmy więcej, no ale na pewno by chciało się jeszcze tym...
Mam chorą córkę, daj.
<laughs> Także może sobie jeszcze tutaj jakoś ugramy od prezesa jakiś dzień z IS-em na przykład.
No trzeba, no nie dzień z prezesem, tylko dzień z IS-em, dokładnie.
<laughs> Dzień z IS-em! O Boże.
No co, Norbercik, idziemy do głównego zainteresowanego, no.
No to co, żegnamy, tak. No i co? No i powoziliśmy się tym sprzętem. Dziękujemy tutaj właścicielowi za udostępnienie nam tego wypasa. Mieliśmy ubaw jakich mało, bo jechaliśmy i nas po prostu tam trzęsło, ale ma to swój klimat, tak? Nie ma co mówić. Chcieliśmy go tam troszkę poupalać, <laughs> ale nie ma na tyle mocy, żeby nas gazu, a nie chcieliśmy sprzęgła strzelać, także komfortowo.
Tak odważnie jechałem tylko swoją B39.
<laughs> No nie?
Żadnym innym samochodem sobie na takie rzeczy nie pozwoliłem.
Ale najlepsze jest to, że wsiadasz do tego IS-a i on jest na tyle taki fajny, komfortowy, że możesz nim pozapierdzielać i się nie boisz tego.
Żadnym. Tak. Tak. Rewelacja.
No, fajnie.
Złoto.
Taki bezpieczny samochód, jeśli o to chodzi.
No.
Ja wam powiem, co jest właśnie fajne w IS-ie, jest to, że on nie ma za dużo mocy.
Tak.
To jest w sam raz po prostu i dlatego czujesz się pewnie i nie boisz się, że jak go tam Troszeczkę ukarasz, że coś się stanie.
Faktycznie, jak tą, bo ty, Norbert, nie miałeś tej przyjemności, jak ja miałem tą 328 w łapkach, to ona chciała zabić, nie?
Mhm. No.
To był samochód, którego faktycznie się bałem, a tutaj mogłem sobie jechać, nie?
No.
I to jest właśnie fajne w takich samochodach, że czujesz się bezpiecznie, a wiesz, wsiadasz w coś takiego mocnego i powiem ci, że masz taki, aż
I jest strach.
No jest.
noga się trzęsie.
No.
No jest, że jest taki już stres, żeby właśnie, broń Boże, tego nie rozwalić. Żeby tam w zakręcie nie wypaść i tak dalej. A tutaj komfortowo depta się gaz i wychodzi się z zakrętu, nawet nie jąknie. Także przyjemnie, kurde. No i gadaliśmy z Adrianem, że musimy to jakoś wynegocjować jeszcze jakiś dzień z IS-em. Nie z prezesem, a dzień z IS-em.
<laughs> Jest.
<laughs> Żebyśmy sobie tam pośmigali jeszcze więcej.
Tak.
Bo nie powiem, że mi za mało po prostu tej jazdy, bo jest naprawdę przyjemna.
No świetny jest, no.
Także chętnie jeszcze tym pojeździł, no.
Przepraszam.
Znaczy, słuchajcie, ja mam taki pomysł, że no bo na razie to ten samochód, wiecie, chcę nim pojechać ten Nürburgring i bardzo mi zależy, ale jak wrócę z Nürburgringu, to jak najbardziej mogę wam po prostu jeden weekend weźmie sobie Norbercik samochód, drugi
Wow!
Rozumiesz to?
weekend weźmie sobie
Wow!
Ja pierdolę.
Adrian, trzeci weekend weźmie sobie Kamil.
Wow!
Kunc ta świnia! <laughs> Nie płacz chłopakom!
A szczerze, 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 nawet szefowa się upomina.
Daję.
No, ja się nie dziwię.
Kurno.
Co?
Naprawdę jest bomba.
Naprawdę jest fajna zabawa.
I nawet to sprzęgło, rozmawialiśmy z Norbertem, że ten samochód tak pozytywnie zaskoczył, nawet to sprzęgło, które jest jedną masą, a tak.
Naprawdę lepiej zmienia niż u mnie. Lepiej zmienia, o wiele.
Bo tu przepinkę robisz bach, bach, bach.
I nie ma takiego walnięcia w plecy, tylko jest taka zmiana biegu.
Tak. Nie. Skrzynia fajnie działa, nie ma short shiftera, nie ma tego półmetrowego, trzymetrowego z tej zmiany biegów.
Tak. Tylko sobie pyk, pyk.
Naprawdę świetny samochód, no.
No Kamil nawet mnie pytał, czy nie chcesz short shiftera właśnie założyć takiego a ja mówię, wiesz co Kamil, te biegi tak fajnie chodzą, że
Mhm. Tak.
Nie.
Klik, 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 no.
nie chcę tego popsuć. No.
Nie ma chyba sensu bawić się w to, po prostu lepiej zostawić to tak jak jest, bo jest naprawdę dobrze.
No i elegancko. To słuchajcie, drodzy widzowie. Gdzie tam jesteście panowie? Stańcie tam.
Weźmy tutaj sobie staniemy po...
Nie, chodź tu obok, bo tutaj kamerka tak łapie.
A, ja jestem z drugiej?
O, tak będzie fajnie.
Dobra.
O, jest dobrze.
O!
Słuchajcie, drodzy widzowie, dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że odcineczek się podobał, bo słuchajcie, Adrianowi się podobał?
Tak, jeszcze go nie obejrzałem, ale już mi się podobał.
A Norbercikowi?
No, uważam, że bardzo się cieszyłem na tym filmiku, dlatego
<laughs> Dlatego uważam, że jest dobrze.
będę zadowolony, jeśli jeszcze pojeżdżę tym IS-em.
No pojeździsz na pewno.
<laughs>
No i słuchajcie, widzimy się na YouTubie, widzimy się z tymi, którzy do nas przyjeżdżają przybić piątkę. No i ogólnie co? Wszystkiego dobrego. Pa, pa.